Nikt nie spodziewał się, że właśnie dziś coś się zmieni. Dla niego to był kolejny zwykły poranek. Czarny garnitur, telefony, e-maile, liczby, decyzje, wykresy. Precyzyjnie, co do minuty. Kierowca zatrzymał auto przed nowym biurem w trakcie przebudowy. Musiał jedynie przejść chodnikiem i wejść do głównego wejścia. Ale los postanowił przejść się obok. To stało się już w pierwszej minucie, gdy wysiadł z samochodu. Zaledwie dwa kroki od drzwi siedziała ona. Kobieta. W popękanej kurtce, z dwiema małymi dziewczynkami przy nogach. Na asfalcie rozłożony stary karton i napis markerem. Na jedzenie. Zauważył to kątem oka. Chciał przejść obojętnie, jak zawsze. Ale w jednej chwili ona podniosła głowę. Spojrzenie. Jedno jedyne. Ale było w nim coś, co rozbiło jego uporządkowany rytm na kawałki. Zatrzymał się. Jego nogi, same z siebie. Jak wtedy, w dzieciństwie, nad brzegiem rzeki. Tam, gdzie pierwszy raz trzymała go za rękę. Minęło ponad dwadzieścia pięć lat, ale jej oczy pozostały takie same. Głębokie, smutne, z błyskiem bólu i siły. I zrozumiał. Przed nim Wiera. Jego pierwsza miłość. Ta, która zniknęła z jego życia, gdy mieli po piętnaście lat. Nie powiedział ani słowa. Po prostu patrzył. A ona spuściła wzrok, jakby nic się nie stało. Nie poznała go. A może udawała. Obok dwie dziewczynki. Bliźniaczki. Najwyżej sześć lat. Każda z nich trzymała starą zabawkę. Na policzkach kurz. Ale patrzyły na niego tak samo, jak kiedyś patrzyła ona, otwarcie, bezbronnie. Zgubił się. Nie był do tego przyzwyczajony. Nie miał reakcji na takie sytuacje. Wszystkie problemy rozwiązywały się kwotą na koncie. Ale to nie było konto. To była rzeczywistość, która paczniała ulicą i milczała w pęknięciach na dłoniach. Kierowca podszedł bliżej, szepcząc: panie, wszystko gotowe. Wchodzimy. Ale milioner nie reagował. Powoli wyjął z kieszeni banknot. Największy. Podał jej, w milczeniu. I w tej chwili ona znów podniosła głowę. Powoli. I powiedziała tylko jedno. Nie biorę pieniędzy od tych, którzy nie pamiętają. I wtedy zrozumiał, rozpoznała go. Wiedziała od pierwszej sekundy. Ale nie chciała tego pokazać. Ona nie prosi. Nie upokarza się. Siedzi tu, bo nie ma wyboru. Ale nie pozwala mu rozwiązać wszystkiego pieniędzmi. Opuścił rękę i nie wiedział, co powiedzieć. Zamiast słów, pustka. Coś kliknęło w jego głowie. Nie umowa. Nie projekt. Wspomnienia.
Szkoła. Letni deszcz. Dziecięca obietnica, że się nie zniknie. A potem przeprowadzka, brak listów, inne miasto. Inne życie. I wszystko, co pozostało, to jej oczy. Te same. Teraz, przed nim. Dziewczynki ściskają dłonie matki. Nie boją się, ale czuwają. A on stoi, nie jako milioner, nie jako dyrektor, a jako ten chłopak z prowincjonalnego miasteczka, który kiedyś nie zdążył się pożegnać. I wtedy robi krok. Nie w stronę biura. W jej stronę. To ty. Tylko szepcze. Ona milczy. Ale w jej spojrzeniu odpowiedź. Przykuca. Na jej poziomie. Obok karton. Zimny asfalt. Ludzie przechodzą obok. Patrzą, dziwią się. Ale on nie słyszy. Widzi tylko ją i dziewczynki, które nie spuszczają z niego wzroku. To twoje. Kolejne pytanie. Kiwa głową. Spokojnie. I dodaje. Wszystko, co mam. Ogarnia go cisza. Cisza między tym, kim się stał, a tym, kim mógłby być. To już nie chodzi o litość. To odpowiedzialność. I wybór. Bo teraz nie może przejść obok. Nie ma do tego prawa. I wtedy wstaje. Wyciąga telefon. Wykonuje połączenie. Nie do asystenta. Nie do ochrony. A do tego, komu naprawdę ufa. Znajdź mi mieszkanie. Niewielkie. Na dziś. I dowiedz się czegoś o Wierze i jej dzieciach. Nie tłumaczy nic więcej. Po prostu patrzy na nią. A ona już nie odwraca wzroku. Ten dzień dopiero się zaczyna. Ale już na pewno nie będzie zwyczajny. Tego samego dnia nie wrócił do biura. Po raz pierwszy od wielu lat odwołał wszystkie spotkania bez żadnych wyjaśnień. Ludzie dzwonili, pisali, panikowali. Ale on milczał. Bo słowa straciły znaczenie. Musiał zrozumieć, co się z nią stało. I z nim samym. Gdy był nastolatkiem, nazywała się Wiera Lisowa. Uczyli się w tej samej szkole, mieszkali na sąsiednich ulicach, dzielili jeden rower i marzyli o tej samej przyszłości, wyrwać się z szarego miasteczka. Ona rysowała suknie w zeszytach, on szkicował samochody. Nie byli parą, nie mówili głośno o miłości. Ale we wszystkim byli razem. Aż do momentu, gdy jego rodzina nagle przeniosła się do stolicy. Bez pożegnania. Obiecał napisać. Ale nie napisał.
Życie go pochłonęło. Uniwersytet, biznes, pierwsza firma. Potem druga, trzecia. Stał się tym, kim marzył zostać. Ale ani razu nie wrócił. Teraz zrozumiał, że w jej życiu może nikt nie wrócił. I dlatego właśnie ona tam była, na kartonie, z dwojgiem dzieci, które w ogóle nie powinny się tam znaleźć. Asystent oddzwonił pod wieczór. Mieszkanie znalezione. Niewielkie, niedaleko tej ulicy. Skromne, ale bezpieczne. Zapytał, czy trzeba czegoś jeszcze. Asystent odpowiedział. Pytał pan o nią. Znaleźliśmy tylko stary adres. Dzielnica biedna. I są dane, że nie pracuje oficjalnie od wielu lat. Przerwał rozmowę. Wiedział już wystarczająco. Kolejnym krokiem było coś, czego nie robił od dawna. Poszedł pieszo, na miejsce, gdzie ona siedziała. Nadal tam była. Już późny wieczór. Ludzi prawie nie było. Dzieci spały, wtulone w siebie. Znalazłem dla was mieszkanie, powiedział. Czyste, z łóżkami. Bez zobowiązań. Spojrzała na niego długo. Potem skinęła głową. Ale nie powiedziała dziękuję. Tylko szepnęła. Zmarzły. Muszę je przenieść. Podszedł i ostrożnie wziął jedną z dziewczynek na ręce. Nie obudziła się. Miała te same brwi co matka. Tę samą ciszę w twarzy. I w tej chwili zrozumiał. To jego szansa, by zrobić coś właściwego. Szli w milczeniu. Mieszkanie było ciemne, ale ciepłe. On włączył światło, ona rozłożyła koce. Dzieci spały. I dopiero gdy cisza wypełniła przestrzeń, zapytała. Dlaczego teraz? Nie wiedział, co odpowiedzieć. Powiedział szczerze. Myślałem, że zniknęłaś. Byłam tutaj cały czas, odpowiedziała. Po prostu nikt nie szukał. Usiadł na skraju łóżka. Próbował mówić o pomocy. O możliwości pracy. O przedszkolu. Ale ona zatrzymała go jednym spojrzeniem. Nie potrzebuję niczego, co może zniknąć. Tylko jednego, żeby moje dzieci nie widziały tego, co ja widziałam. Te słowa utkwiły mu w sercu. Bo rozumiał, przez te lata przeszła przez coś, czego on nie byłby w stanie sobie wyobrazić. I on był częścią tej drogi. Nie dlatego, że ją zostawił, ale dlatego, że zapomniał. Następnego ranka zostawił kopertę. Bez podpisu. W środku pieniądze, klucze i kartka. To nie pomoc. To przeprosiny.
Nie spodziewał się, że to przyjmie. I nie wiedział, czy jeszcze ją zobaczy. Ale już rozumiał, to nie jest historia o miłosierdziu. To o zadośćuczynieniu. I o czasie, którego nie da się cofnąć, ale można go wykorzystać inaczej. Ten dzień stał się pierwszym z nowych. Zaczął się zmieniać. Nie przez emocje. Przez decyzję. Jeden krok. Jeden wybór. I odpowiedzialność za to, co było. I za to, co może być. Minął nieco ponad tydzień. Wszystko się zmieniło, nie drastycznie, ale zauważalnie. Wiera codziennie rano odprowadzała dziewczynki do niewielkiego centrum opieki dziennej, o którym opowiedział jej ten sam asystent. Tam nikt nie zadawał zbędnych pytań, nie pytał o dokumenty. Po prostu przyjmowali. I to wystarczało. On natomiast, wracając do rutyny, pracował jak automat. Podpisywał dokumenty, brał udział w spotkaniach, nagrywał komentarze dla prasy, ale wiedział, że robi to tylko ciałem. Myślami był gdzie indziej. W innym czasie. W przeszłości, która nagle wysunęła się na pierwszy plan. Każdego wieczoru zadawał sobie pytanie, co teraz? Pomóc pieniędzmi, to łatwe. Zorganizować, możliwe. Ale to nie o to chodzi. Czuł, że spóźnił się nie z pomocą, ale z samym sobą. I próbując odzyskać choćby część, nie chciał być dobroczyńcą, lecz człowiekiem. Pewnego dnia poprosił asystenta, by kupił mu zwykłe ubrania. Bez marek, bez przepychu. I po prostu przyszedł do nich. Bez ochrony, bez samochodu. Z prostym workiem jabłek i książeczkami dla dzieci. Zapukał. Otworzyła Wiera. Zobaczył delikatny cień uśmiechu. I to znaczyło więcej niż jakiekolwiek dziękuję. Mogę na chwilę? Zapytał. One jeszcze śpią, odpowiedziała. To, może pójdziemy na spacer. Poszli do parku. Tego samego, gdzie kiedyś układał biznesplany na ławce. Ale tym razem nic nie planował. Po prostu słuchał. A Wiera mówiła o tym, jak wszystko się zaczęło. Jak po szkole została w miasteczku, pracowała w bibliotece, opiekowała się chorą matką. Jak później był nieudany związek, zdrada, długi. Jak została sama. I jak postanowiła, nie będzie prosić. Ale gdy urodziły się dziewczynki, musiała. Bo one były ważniejsze niż duma. Nienawidziłam tej ławki, powiedziała. Codziennie przechodziłam obok i myślałam, gdyby chociaż raz ktoś z tych, co tam siedzą, po prostu spojrzał. Nie dał, tylko spojrzał. On nie przerywał. Nie usprawiedliwiał się. Bo co miałby powiedzieć? Ona kontynuowała. Ale teraz wszystko jest trochę inne.
I nie chcę wracać do tamtego. Chcę pracować. Nie za jałmużnę, za uczciwą pracę. Może jako sprzątaczka. Może w magazynie. Ale chcę, żeby moje dzieci widziały, że nie jesteśmy ofiarami. Wtedy zaproponował jej pracę. Nie sprzątanie. Nie magazyn. Mam program charytatywny. Szukamy koordynatora do pomocy kobietom w trudnej sytuacji. Osoby, która wie, jak to jest. Długo milczała. W końcu odpowiedziała. Daj mi czas do namysłu. Nie chcę być szczególnym przypadkiem. Następnego dnia się zgodziła. Ale postawiła jeden warunek. Bez kamer. Bez historii dla mediów. Po prostu chcę pracować. I pracowała. Poranki z dziećmi. Obiady na spotkaniach. Wieczory z tymi, którzy przychodzili po radę lub pomoc. I stopniowo kobieta, która jeszcze wczoraj żebrała, stała się tą, do której inni teraz przychodzili. A on obserwował. Nie ingerował. Tylko raz powiedział. Nie sądziłem, że jesteś taka silna. Na co ona odpowiedziała. Zawsze taka byłam. Po prostu nie widziałeś. Nie miał słów. I właśnie wtedy zrozumiał, niektóre rzeczy nie potrzebują usprawiedliwień. Potrzebują obecności i uznania. Nie powinien był jechać do tego miasta. Jego harmonogram był rozpisany co do minuty, spotkania, wystąpienia, podpisywanie kontraktów. Ale wczorajsze spotkanie nie wychodziło mu z głowy. I choć przekonywał siebie, że to tylko przypadek, rozum szeptał coś innego. Dlatego rano, zmieniając plany, sam usiadł za kierownicą, bez ochrony, bez asystenta. Chciał poznać prawdę. I wiedział, nie znajdzie jej z wnętrza czarnego auta z przyciemnianymi szybami. Wrócił do tamtej dzielnicy. Przeszedł te same ulice, obszedł targ. I zatrzymał się przy tej samej ławce. Jej nie było. Tylko starsza kobieta sprzedająca domowy chleb skinęła w jego stronę. Ona przychodzi wcześnie. Do ósmej już odchodzi. Tym razem przyszedł o siódmej. Wiatr wiał od rzeki. Na zimnym kamieniu siedziała ona, otulona starą kurtką, obok dwie dziewczynki. Ich włosy splecione w jednakowe warkocze, a oczy te same, które kiedyś patrzyły na niego spod akacji, gdy jeszcze chodzili boso do szkoły. Stał w milczeniu. Nie wiedział, od czego zacząć. Ale jedna z dziewczynek podbiegła do niego. Wyciągnęła papierową serwetkę. Chce pan. Same rysowałyśmy. Tu są kwiatki. I w tej chwili wszystko się zawaliło. Bo na serwetce były narysowane maki. Takie same, jakie ona rysowała wiele lat temu. Te, które przechowywał w swoim zeszycie do dziś. Znowu tu jesteś? Rozległo się ciche pytanie.
Stała naprzeciwko. Niska, szczupła, zmęczona. Ale w jej spojrzeniu było coś więcej niż żal. Była tam cisza przeżytych lat, ból niespełnionych obietnic i coś jeszcze, przebaczenie. Nie odpowiedział od razu. Wyjął z kieszeni zdjęcie, stare, pomięte. Oboje, pod drzewem, śmieją się, całkiem młodzi. To wszystko, co mi zostało, powiedział. I nie wiem, czemu cię wcześniej nie szukałem. Ona nie wzięła zdjęcia. Po prostu usiadła z powrotem na ławce. A ja w ogóle cię nie szukałam. Myślałam, że nie żyjesz. Siedzieli obok siebie. Nie jak kiedyś, z romantyzmem w oczach. A jak dwoje ludzi, którzy zbyt długo milczeli. Dziewczynki bawiły się w pobliżu. A on nie miał odwagi zapytać. Ale w końcu powiedział. Czy to moje? Uśmiechnęła się gorzko. Nie. Ale od ciebie nauczyły się dobroci. Bo opowiadałam im, że dobro nie jest w pieniądzach, ale w sercu. I że kiedyś znałam chłopaka, który mógł wszystko stracić, ale zawsze się dzielił. Zabrakło mu słów. Po raz pierwszy od dawna. A potem ona powiedziała coś, czego się nie spodziewał. Jeśli przyszedłeś dla przeprosin, już dawno ci wybaczyłam. Ale jeśli chcesz coś zmienić, to nie odchodź. Bo teraz jest czas, kiedy to jeszcze ma znaczenie. Te słowa dotarły głębiej niż jakikolwiek kontrakt czy przemówienie. Bo po raz pierwszy od wielu lat nie czuł się milionerem. Ale po prostu człowiekiem, któremu pozwolono zacząć od nowa. Odeszli razem. Dziewczynki trzymały go za ręce. Po raz pierwszy. Tego wieczoru nie wrócił do hotelu. Został na noc w starym pokoju, gdzie nie było internetu, ale były wspomnienia. I zapach owsianki z dzieciństwa. I głos, który czytał dzieciom bajkę. Jej głos. Zrozumiał, że czas można odzyskać. Nie cały, ale wystarczająco, by zacząć. Minęło dokładnie siedem dni. Jeden tydzień od momentu, gdy zobaczył ją na chodniku, w brudnym płaszczu, z dwiema dziewczynkami, które cicho liczyły przechodniów. Jeden tydzień, a miał wrażenie, jakby zmieniło się całe życie. Tego ranka nie obudził się sam. Pierwsze, co usłyszał, ciche szeptanie. Dwie dziewczynki, o takich samych oczach, stały przy drzwiach jego gabinetu i liczyły. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. To już piąte piętro. Krzyknęła radośnie jedna. Druga poważnie dodała. A tu pachnie kawą. To znaczy, że tu mieszka. Uśmiechnął się. Ale nie wyszedł od razu. Niech jeszcze chwilę poszukają. Podobało mu się, że są tutaj, w domu. Bez strachu.
Bez łez. Z dziecięcą lekkością, której tak mu brakowało. W salonie Marta stała przy oknie. Nie płakała. Nie bała się. Po prostu milczała, patrząc na drzewo, które kiedyś posadzili razem na szkolnym podwórku. Odbudował to podwórko. Sponsorował, bez rozgłosu. Ale nie spodziewał się, że pewnego dnia znów będzie ją widzieć z tego okna. Myślałam, że nie przyjdziesz, powiedziała spokojnie, nie odwracając głowy. Spóźniłem się o dwadzieścia lat. Ale teraz, już nie, odpowiedział. Nie rozmawiali o przeszłości. Nie było potrzeby. Wszystko już zostało powiedziane milczeniem, uściskami dziewczynek, wieczornymi spacerami, gdy niósł obie na ramionach, a Marta szła obok w ciszy. Ale pozostało jeszcze jedno – decyzja. Wieczorem, gdy dzieci już spały, wyjął ze szuflady stare pudełko. W środku był list. Od jej matki. Nigdy nie przeczytany. W nim, prawda. Nie zostawiła go, musiała wyjechać. Pisała, ona jest w ciąży. Boi się powiedzieć. Ale ja powiem. Bo miłości nie można ukrywać. List nigdy nie dotarł do adresata. Przeczytał go na głos. Po raz pierwszy. A kiedy skończył, w pokoju zapadła cisza. Ale nie pusta. Cisza pojednania. Następnego dnia pojechali razem. Nie w podróż zagraniczną. Nie do biura. Do domu dziecka. Tego, w którym Marta kiedyś pracowała jako wolontariuszka, zanim jej życie się zawaliło. Przytulała dzieci, które znała po imieniu. A on stał obok i czuł, że już nie jest milionerem, a po prostu mężczyzną, który wreszcie odnalazł siebie. Nie oddał wszystkiego, ale wiele zmienił. Rozpoczął projekt wsparcia matek w kryzysie. Bez wielkich słów. Bez kamer. Po prostu, by nikt więcej nie bał się, że miłość nie przetrwa biedy. Gazety pisały o nim. W nagłówkach same sensacje. Milioner poślubił bezdomną, dwie bliźniaczki, nowe dziedziczki, kim jest Marta, którą kochał całe życie. On nie komentował. Ale pewnego dnia zamieścił wpis w swoich mediach społecznościowych. Nie ratowałem. Po prostu przyszedłem. W odpowiednim momencie. Bo czasem to wystarczy. Jego słowa obiegły internet. Komentowali wszyscy. Ale ona powiedziała tylko jedno. Czekałam, że przyjdziesz. Nie wczoraj. Nie dziś. Po prostu, kiedyś. Minął kolejny miesiąc. Nie wzięli ślubu w pałacu. Wszystko było proste. Dziewczynki niosły tiulowe weleni, a na sukni Marty nie było żadnych marek. Ale na jej twarzy szczęście. Takie, którego nie da się kupić. W finale cisza. Siedzą we troje na ławce.
Dziewczynki między nimi. Liście opadają. Ktoś robi zdjęcie z daleka. A oni tego nie zauważają. Bo patrzą na siebie, jakby życie dopiero się zaczynało.
To była jedna z niezwykłych historii życia. Jeśli poruszyła Cię ta opowieść, napisz komentarz. Być może właśnie Twoje słowa staną się wsparciem dla kogoś innego. Podziel się swoimi myślami. Zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych historii, które mogą zmienić spojrzenie na życie.